Sto dni do matury krzyczała mi matka i miałem się uczyć. Cześć wszystkim! Ja mam na imię Adrian i od prawie trzech lat mieszkam w Chicago, więc można mnie spokojnie nazwać ekspertem do spraw chicagowskich. Ostatnio na kanale Fifty na Pół pojawił się film Q and A, gdzie Kasia odpowiedziała na takie pytanie.
Czy, Chica- czy w Chicago jest niebezpiecznie? Dużo osób mówi o porachunkach gangsterskich i tak dalej. E, Można pojechać do downtown, za dnia jest tam dosyć dobrze i bezpiecznie, wieczorem jest już bardziej podejrzanie. Ogólnie Chicago jest dosyć <laughs> niebezpiecznym miastem. Ale to się też bardzo różni od dzielnicy do dzielnicy. Ostatnim razem, co byłam w domu, zagrożenie strzelaniem w szkole, w e, liceum obok.
Czuję się zobligowany wręcz do, do tego, żeby się wtrącić tutaj i powiedzieć moje własne zdanie. E, czy Chicago jest niebezpieczne? Zależy. Zależy, z czym porównujesz i zależy, jakiej metryki używasz. Pytanie moje jest takie, że czemu ta kamera jest tak wysoko? Czy w Polsce wyszlibyście o trzeciej w nocy, mając w ręce portfel pełen pęgi, w butach Gucci, w płaszczu Prady, na rynek i tak wymachiwali tym wszystkim, tymi, tymi, tymi butami, tym, tym płaszczem i tak dalej? No pewnie nie. No to tak samo jest tutaj, w Chicago. E, są pewne miejsca, do których się po prostu no, nie przychodzi. Są pewne miejsca, e, które są spoko, e, w których no, nie trzeba się za bardzo bać. Mapka przestępczości miasta Chicago jawi się tak. No generalnie to południe to jest Saigon i, i rzeźnia. Ja osobiście na przykład nigdy tam nie byłem. Najdalej na południe, gdzie byłem, to chyba gdzieś tutaj plus minus, bo tam jest stadion Chicago Bulls. Ja się bujam tylko tutaj, na północy. Na północy jest troszkę lepiej, ale wiadomo, no są obszary, w których no też za... trzeba się mieć na baczności. Tutaj, tutaj. No ale to chyba jak, jak wszędzie, nie? No muszę przyznać, że jest jednak troszkę różnica, no bo tutaj ci mogą napaść z bronią. No ale też warto, warto zwrócić taką uwagę, że ja jestem chłopakiem, tak więc moje zdanie będzie trochę inne niż zdanie Kasi na temat chodzenia po ciemku, załóżmy po mieście. No i też jest taka różnica, że w Polsce się kolegowałem no raczej z łobuzami. I nieraz byłem świadkiem bójki, ale nie, nie, nie mówcie mojej mamie. Tak się trochę czuję, jakbym odpowiedział nie, aczkolwiek tak. <laughs> Jest okej moim zdaniem. Jest okej. Polecam sprawdzić mapkę, jak chcecie tutaj przybyć kiedyś. To polecam po prostu sprawdzić mapkę przestępczości, żeby się po prostu upewnić, żeby się ubezpieczyć. Ale nie, to nie jest tak, że do downtown nie można wyjść w ciągu dnia, na, na pewno można wyjść. W nocy zależy gdzie. Ja osobiście y, znam najbardziej właśnie y, te rejony downtown. Tutaj w Loop, Loop pracuję. To miejsce tutaj, ten kawałek tutaj nazywa się River North, no to tam są kluby, tam bywałem kilka razy. No i nieraz wychodziłem z klubu o drugiej, trzeciej, czwartej, znowu nie mówcie mamie. Tak więc, e, no żyję, jak widać. Mam tylko trzy blizny po ranach kłutych i pięć po ranach postrzałowych. No i trzeba szybko biegać, bo cię gonią z psami. No, więc, e, więc to tak. Rozwaga jest wszędzie potrzebna, moi drodzy. Ja, ekspert do spraw chicagowskich, znam się na tym najlepiej. E, no, dziękuję za uwagę. Polecam się na przyszłość.